Postanowiłam poświęcić weekend na zbadanie, co to znaczy odczuwać nieznośny ciężar wielkiego talentu. W końcu mówią, że w każdym z nas czai się wielkość, każdy z nas ma gigantyczny potencjał, więc zawsze lepiej przygotować się na taką sytuację, gdyby nagle nastąpił jakiś nieoczekiwany życiowy przełom. A kto może być lepszym przewodnikiem w takiej sytuacji niż Nicolas Cage? Nieznośny ciężar wielkiego talentu to film, w którym Nicolasa Cage'a jest pełno. Jest to film z Nicolasem Cage'em, o Nicolasie Cage'u, obok, przed, za, pod Nicolasem Cage'em, a okazjonalnie nawet w Nicolasie Cage'u, kiedy <laughs> poznajemy jego wewnętrzne rozterki i widzimy jego alter ego, z którym Nicolas Cage sobie rozmawia. Więc z pewnością nie jest to film dla kogoś, kto Nicolasa Cage'a nie lubi. Ale jest to też film bardzo interesujący, ponieważ moim zdaniem można go jakby poznać, odbierać ten film w trzech krokach. I z każdym krokiem, z każdym podejściem zmienia się trochę, może się zmienić trochę nasz odbiór tego filmu, nasza optyka, to, co sobie o nim myślimy. Tak przynajmniej było w moim wypadku. Dlatego chciałabym, żebyśmy sobie o tym filmie dzisiaj porozmawiali. Krokiem pierwszym był dla mnie oczywiście zwiastun. Jest to film z 2022, więc od jakiegoś czasu, ja wam zaraz powiem, o czym był ten film, zaraz do tego przejdziemy, o czym jest ten film. Bez spoilerów dzisiaj jest. Jest to film, jak mówiłam, z 2022, więc tam ten zwiastun już od jakiegoś czasu gdzieś tam mnie śledzi, czasem mi się pojawiał w zaproponowanych. No i jak go zobaczyłam któryś <laughs> kolejny raz, to stwierdziłam, że no w końcu wypadałoby go obejrzeć. Ale oglądając zwiastun, to jest takie jakby nasze pierwsze podejście do filmu, które daje nam jakieś wrażenie, jakieś oczekiwania. No więc ja, zobaczywszy go, uznałam, że no czeka mnie no jakaś taka, wiecie, lekka, trochę może taka głupiutka komedia akcji. Trochę mi zabrało, zanim faktycznie zabrałam się za to oglądanie, bo musicie wiedzieć, że Nicolas Cage budzi we mnie bardzo dziwne odczucia. On, nie wiem, on jest dla mnie strasznie jakimś takim charakterystycznym człowiekiem. Ma bardzo specyficzny wygląd i emanuje taką jakąś bardzo dziwną charyzmą, przez co sprawdza się według mnie bardzo dobrze w jakichś rolach charakterystycznych, takich dziwnych. Natomiast jak gra normalnego człowieka, to potrzebuje bardzo dużo czasu, żeby się do niego przyzwyczaić i przekonać w tym filmie. Pytanie, czy Nicolas Cage to będzie zwykły człowiek, czy niezwykły człowiek? Jak go zaklasyfikować jako bohatera? No ale wiecie, o co mi chodzi. Ja w ogóle uważam, że on ma tak dziwną twarz, że gdyby Lord Voldemort posiadał nos, to miałby twarz Nicolasa Cage'a. Strasznie to jest creepy człowiek, chociaż bardzo sympatyczny. Jak go oglądam w jakichś wywiadach i tak dalej, no to fajny gościu. W każdym razie super mi się na przykład podobał, jak oglądałam z nim western, który nosił tytuł The Old Way.
I on tam grał właśnie takiego strasznie dziwnego rewolwerowca, który z nim było coś, w cudzysłowie mówiąc, nie tak w porównaniu ze zwykłymi otaczającymi go ludźmi. Nie odczuwał za bardzo emocji i cały film był oparty właśnie na tej kanwie, że on, a potem również jego córka, tych emocji nie odczuwa, patrzy na świat zupełnie inaczej niż inni ludzie. Jeśli wiecie, jak to się nazywa, czy to jest jakaś psychopatia, czy socjopatia, czy inaczej jeszcze jakoś byście to nazwali, to napiszcie w komentarzach, mi się to zawsze wszystko myli. W każdym razie był rewelacyjny. On właśnie tam miał być taki trochę nawiedzony i taki bardzo dziwny. Zresztą córka też była zarąbista, ona miała taki vibe Wednesday Addams, więc jeśli wam się podobało, to polecam. No w każdym razie, czego możemy się dowiedzieć ze zwiastunu? Na czym ma polegać ta historia? Otóż Nicolas Cage jest właśnie w dołku swojej kariery. Życie mu się nie układa, nie może znaleźć takich ról, na jakie by liczył. Na dodatek znajduje się w kłopotach finansowych. W związku z tym jest zmuszony do przyjęcia propozycji, której, jakby propozycji fuchy <laughs> pracy, której normalnie nigdy w życiu by się nie podjął. Czyli ma dostać $1 000 000 za to, że pojedzie jako gość będzie jakby taką atrakcją urodzinową pewnego milionera z Ameryki Południowej. Oczywiście do tej Ameryki Południowej jedzie, ponieważ nie ma wyboru. No i tam się okazuje, że tenże milioner jest dość podejrzaną osobistością. Przy okazji Cage zostaje jakby zarekrutowany przez CIA, no i wplątuje się w taką grubszą awanturę. Przez to jest zmuszony dorosnąć do swojej własnej legendy, przy okazji przywołując do życia swoje ikoniczne role filmowe. W ten sposób przechodzimy do kroku drugiego, drugiego podejścia do już filmu jako takiego, czyli moment, w którym siadamy i ten film oglądamy. Mi się początek bardzo mało podobał, <laughs> mówiąc szczerze, ponieważ ten Nicolas Cage, który był właśnie w tym dołku, był taki strasznie rozlazły, taki jęczący, taki nieogarnięty. Ja miałam ochotę po prostu wziąć i nim potrząsnąć, powiedzieć mu: chłopie, weź się w garść, po prostu wstyd jest na ciebie patrzeć. I ja wiem, że to było celowo. Jestem pewna, że to było celowo, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że cały film bardzo wszystko podkręca na maksa i w ten sposób również zmiana, która zachodzi w naszym głównym bohaterze, ma być podwójnie dramatyczna. Natomiast ja po prostu nie przepadam za takimi bohaterami i to jest mój problem, a nie problem tego filmu. Tak samo miałam, jak oglądałam Vampire in the Family. Całkiem zabawny film fantasy, urban fantasy, w którym również główny bohater jest taką straszliwą ciapą. I ja po prostu nie lubię, jak to są takie ciapy, bo jakoś za bardzo mnie denerwują, żebym mogła się z nimi identyfikować. Ale później film zaczął się robić naprawdę fajny. W momencie, jak nasz Nicolas Cage jest już zaangażowany w całą tą aferę i zaczyna się bawić w różne, pojawiają się różne akcje w stylu <laughs> może nie aż tak utalentowanego, ale Jamesa Bonda, to film jest już naprawdę fajny. Przyjaźń z Javim też spodziewałam się, że pójdzie w inną stronę, ale faktycznie udało im się to koniec końców ograć. Cage jest oczywiście fenomenalny aktorsko, jak to Nicolas Cage. Całość filmu jest taka trochę szalona, trochę przerysowana, taka bardzo ekscentryczna, ale równocześnie fajnie ugruntowana w realnych problemach, które aktorów przecież spotykają i wcale nie są łatwe, takie jak właśnie rozwój ich kariery, to, że nie zawsze jakby ten rozwój może iść w dobrą stronę, że jeśli poświęcimy się karierze, to mamy problemy rodzinne, czasem zdarzają się też problemy finansowe i tak dalej, i tak dalej. Jak to ktoś fajnie podsumował w internecie, very cheesy but self-aware, <laughs> czyli co prawda bardzo kiczowaty, ale ten film jest tego świadomy i fajnie to ogrywa. I to jest moment, w którym obejrzeliśmy film. Podobał nam się bardziej lub podobał się mniej, ale potem, jeśli jesteśmy bardzo zaangażowanymi widzami, którymi jesteście, ponieważ oglądacie właśnie teraz ten film, to nadchodzi taki moment, w którym zaczynamy dowiadywać się o tym filmie więcej. O tym, jak powstawał, jakie smaczki się w nim pojawiają i tak dalej. A musicie mi uwierzyć, że tego jest w tym filmie naprawdę mnóstwo. I kiedy je poznajemy, znów zaczynamy patrzeć na nieznośny ciężar wielkiego talentu trochę inaczej niż wcześniej. Jest to na pewno prawdziwy smaczek dla fanów Nicolasa Cage'a, jak już sobie wspomnieliśmy wcześniej. Film ma taką kompozycję <laughs> szkatułkową. No bo Nicolas Cage współtworzy film o Nicolasie Cage'u, który na dodatek również w tym filmie przewija się wątek powstającego w tym filmie filmu o Nicolasie Cage'u. W związku z tym bardziej to już się nie da, żeby było bardziej meta. Oczywiście Nicolas Cage, właściwie Nick Cage, bo bardziej tak o nim mówią w tym filmie, więc ta postać, która występuje w filmie, nie jest to jakby całkowicie ten prawdziwy Nicolas Cage, który istnieje. Jest to taka mieszanka elementów prawdziwych oraz fikcyjnej postaci. Znaczy to zawsze jest nieuniknione, prawda? No bo nigdy nie oddamy tej prawdziwej osoby całkowicie na ekranie. W końcu nie jesteśmy nią, nie wiemy całkowicie jak myśli, nie znamy jej przeżyć i tak dalej. Ale tutaj ewidentnie nie jest to w żaden sposób biografia. Twórcy celowo mieszają te elementy prawdziwe i elementy fikcyjne. W filmie występują dwie wersje Nicolasa Cage'a. Mamy oczywiście naszego głównego bohatera Nicka, ale od czasu do czasu pojawia się też Nicky Cage, czyli jakby jego Alter ego, które od czasu do czasu pojawia się w filmie i jest jak taki diabełek, który siedzi głównemu bohaterowi na ramieniu, tylko ten nie siedzi, bo jest normalnych rozmiarów, ale szepce mu cały czas do ucha i jakby stara się go sprowadzić na niewłaściwą drogę. Kiedy ten główny bohater już ma się dokonać jakaś przemiana, ma zrobić krok we właściwą stronę, to zawsze pojawia się ten drugi i próbuje go przekonać, że to jednak nie jest dobry pomysł, bo to zaszkodzi jego karierze. I po pierwsze, tu bardzo fajnie widać właśnie ten talent Nicolasa Cage'a do wcielania się w różne role, ponieważ te dwie postacie są zupełnie inne, mimo że jest to ten sam człowiek. Ale ciekawe jest to, że przygotowując się do zagrania tej postaci, czyli jakby nie było samego siebie teoretycznie, prawda? Nicolas Cage bardzo się inspirował swoim, można powiedzieć, wcieleniem z przeszłości. Konkretnie rzecz biorąc, <laughs> konkretnie rzecz mówiąc, chciałam powiedzieć, konkretnie rzecz biorąc, inspirował się na wywiadzie dla Terry'ego Wogana, który był tenże wywiad promocją powstałego wówczas filmu, w którym Nicolas Cage grał pod tytułem Dzikość serca. I jakby Cage był do tego stopnia zaangażowany w odgrywanie tej roli, że specjalnie mówi, że oglądał ten wywiad i starał się zanalizować sobie swoje zachowanie wtedy, żeby przypomnieć sobie, jak się poruszał, jaki miał ton głosu, jaką miał w ogóle energię, żeby właśnie to oddać na ekranie, bo wydawało mu się, że tamta osobowość, którą miał właśnie wtedy, będzie super pasować do tego Nickiego Cage'a, którego odegrał na ekranie. Do stworzenia tej postaci użyto też technologii odmładzania twarzy, bo wiecie, to miał być taki młodszy, bardziej cool Nicolas Cage. Do stworzenia właśnie tej odmłodzonej wersji twarzy współpracowała przy tym firma, która pracowała przy Westworldzie, ale też make-up artist, który pracował przy serii Niefortunnych Zdarzeń, którą ja strasznie uwielbiam właśnie ze względu i na rekwizyty, i właśnie to, jak ucharakteryzowany jest hrabia Olaf, jakie mają wszyscy fryzury, stroje i tak dalej. Co ciekawe, bo nie wiem, czy wam się to tak kojarzy, ale mi też, że jak robią właśnie tracking twarzy, no nie śledzenie tej całej mimiki i wszystkiego tego typu, no to aktor ma na twarzy mnóstwo kropek. Tak jak robili Lorda Voldemorta, to on też miał te takie kropki, no nie, żeby potem usunęli nos i trochę tą twarz podkręcili. I podobno tutaj już tego nie było. Podobno te wszystkie algorytmy i ta technologia jest już tak zaawansowana, że te kropki już nie są potrzebne. I ja jestem trochę w szoku. Po pierwsze, to jest w ogóle wow i jak oni to w ogóle są w stanie zrobić i ile mocy obliczeniowej to musi <laughs> wymagać. A po drugie, to jest takie trochę, ale jak to już nie ma kropek? To jak my będziemy oglądać behind the scenes? Już nie będzie tych śmiesznych ludzi, którzy są tak dziwnie pokropkowani. <laughs> Mi jest trochę żal. A propos jeszcze serii Niefortunnych Zdarzeń, to aktor, który grał tam hrabiego Olafa, czyli Neil Patrick Harris, w Nieznośnym ciężarze wielkiego talentu gra agenta Nicolasa Cage'a, więc to się wszystko fajnie spina. A czy mówiłam już, że... <laughs> Boże, czemu mi wyleciało im nazwisko? Pedro Pascal gra Javiego, czyli właśnie tego milionera, czyli głównego jakby drugą postać główną tego filmu, więc obsada jest tutaj naprawdę, naprawdę fajna. A skoro już jesteśmy przy Pedro Pascalu, <laughs> widzicie, jakby ten film ma tyle jakby ciekawych informacji, które są jakby ukryte za nim, że jak zaczynacie o tym czytać, to tu macie ciekawostkę, potem jest następna ciekawostka, następna, następna, następna ciekawostka i w sumie potem te ciekawostki stają się już bardziej interesujące od samego filmu. W każdym razie, jeśli chodzi o obsadę aktorską w tym filmie, ponieważ wymawianie za każdym razem Nieznośny ciężar wielkiego talentu jest zdecydowanie zbyt skomplikowane, więc będziemy o tym mówić, ten film, to na początku wcale nie było oczywiste, że to Nicolas Cage będzie grał Nicolasa Cage'a w tym filmie i rozważano na przykład Christiana Bale'a. Christian Bale. W każdym razie rozważano Bale'a na to stanowisko. W ogóle Nicolas Cage nie bardzo chciał zagrać w tym filmie, o tym sobie powiemy jeszcze za chwilę. Ale jak już się zgodził, żeby zagrać w tym filmie, to on uważał, że postać Nicolasa Cage'a to w ogóle nie jest jakaś super interesująca w tym filmie, tylko właśnie ten milioner, Javi, to jest fajna postać. I on strasznie chciał zagrać tego Javiego, czyli największego superfana Nicolasa Cage'a. I uważał, że to w ogóle będzie super szalone i wtedy ten film wejdzie na kolejny meta poziom i starał się właśnie namówić tam reżysera, żeby pozwolił mu się zamienić tymi rolami. No ale reżyser koniec końców nie bardzo chciał się zgodzić, ale jak już został zaangażowany do tej roli Pedro Pascal, no to wtedy Nicolas Cage stwierdził, że no dobra, no Pedro Pascal to może być, to ja już zagram tego Nicolasa Cage'a, będziemy mieć super duet. No i faktycznie wychodzi z tego super duet, bo oni między sobą mają bardzo fajną chemię, nie w sensie romantycznym, tylko w sensie aktorskim. Ale a propos Pedro Pascala, to musicie wiedzieć, że jest on faktycznie fanem Nicolasa Cage'a, którego ogląda od młodości, więc mamy fana Nicolasa Cage'a, który w filmie gra fana Nicolasa Cage'a. A Pedro Pascala znacie oczywiście z The Last of Us i tego chyba nikomu nie muszę mówić, prawda? Nicolas Cage gra w filmach od 15 roku życia, więc ma gigantyczne doświadczenie aktorskie. Mimo to, tak jak już wspomnieliśmy, parokrotnie odrzucał propozycję zagrania w tym filmie. Z wielu powodów. Po pierwsze, no, próbował, wydawałoby się, już wszystkiego w swojej karierze filmowej, no ale mimo wszystko zagranie samego siebie w filmie właśnie o nas jest to coś naprawdę trudnego. Ja też uważam, że to jest coś naprawdę trudnego i Nicolas Cage mówił w wywiadach, że było to coś, co z jednej strony go ekscytowało jako nowe wyzwanie aktorskie, ale z drugiej strony trochę go przerażało i że prawdopodobnie nigdy nie obejrzy tego filmu, jak już będzie gotowy, chociaż przypuszczam, że teraz to już obejrzał. Nie był to jedyny powód, dla którego początkowo odrzucał tę rolę. Jest to, jak sam mówi, film, który był dla niego bardzo trudny do grania, ponieważ faktycznie poruszał wiele problemów, które w życiu go spotkały I bohater odczuwa wiele emocji, które Cage faktycznie odczuwał, wiele bardzo trudnych emocji. No i mogłoby się wydawać, że z jednej strony powinno mu to bardzo pomóc w odgrywaniu tej postaci, prawda? No bo wystarczy pstryknąć palcami, o ja się wtedy czułem tak i już można grać. Natomiast jest to na pewno bardzo trudne, bo faktycznie przenosi nas, jakby przywołuje te wspomnienia rzeczy, które się wydarzyły, no i budzi w nas emocje, które być może chcieliśmy gdzieś tam dawno temu zagrzebać. Te rzeczy, które między innymi sprawiały mu dyskomfort, znaczy tak przypuszczam, ponieważ to są te takie paralele między filmem a jego prawdziwym życiem, to to, że Cage gra osobę, która jest rozwiedziona i ze swoją żoną ma oczywiście córkę, którą tam się wspólnie opiekują. I Nicolas Cage w swoim życiu również przeszedł, i to nie jeden <laughs> dowód, rozwód. Nie jeden dowód tego, że już się ze swoją drugą połówką nie kochali, czyli nie jeden rozwód. Boże, wiecie, dzisiaj chodzi burza w ogóle <laughs> cały czas wokół Krakowa. Jest mi się tak strasznie ciężko skupić od rana, ale stwierdziłam nie. Nagram dla was ten film, ponieważ wy również macie prawo poznać, jak to jest odczuwać nieznośny ciężar wielkiego talentu. Spróbujmy to powiedzieć jeszcze raz do drugiej kamery. Jedną, jak już powiedziałam, z takich paraleli, odpowiedników między prawdziwym życiem Nicolasa Cage'a a jego bohaterem filmowym był rozwód, ponieważ jego główny bohater jest rozwiedziony z żoną, wspólnie opiekują się nastoletnią córką, a Nicolas Cage ma za sobą nie jeden, ale kilka rozwodów, więc na pewno nie było to nic przyjemnego. Tak sobie wyobrażam, choć dzięki Bogu żadnego rozwodu jeszcze za sobą nie mam. Musicie wiedzieć, że chociaż wydaje się to niemożliwe, to również prawdziwy Nicolas Cage miał kłopoty finansowe. Mi się to zawsze wydaje niesamowite, że jak ktoś, kto miał 150 milionów dolarów, jest w stanie zbankrutować. No nie, wydaje się, że są to pieniądze, które nigdy w życiu nam się nie skończą. A jednak, ponieważ w którymś momencie swojego życia Nicolas Cage miał dług względem Urzędu Skarbowego na wysokość 6 milionów dolarów. I jakoś udało mu się wygrzebać z tych długów. Obecnie ma majątek szacowany na bodajże 25 milionów dolarów, więc też fajnie, no ale jednak 25, 150 milionów, no jest tu pewna przepaść. Ale żeby to zrobić, musiał grać w wielu filmach, które uważał za filmy nie najwyższych lotów. No i tu w filmie też jest taka sytuacja, że nie chcą naszego aktora zaangażować w filmach, w których chciałby brać udział i właśnie musi rozważać te filmy nieco gorsze. No więc jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób można przepuścić, znaczy przepuścić, no przepuścić to brzmi, jakby ktoś je, nie wiem, przewalił na głupoty i on trochę je przewalił na głupoty, ale nie tylko, bo tam na pewno były rzeczy, które również miały być inwestycjami. Więc jak można je w niefortunny sposób wydać, to ja wam zaraz powiem. A więc Między innymi, tutaj będą tylko highlighty, czyli tylko najbardziej interesujące z jego wydatków. Prawdziwy Nicolas Cage kupił w swoim życiu kradzioną czaszkę dinozaura. Prawdziwego dinozaura, prawdziwą czaszkę. I chyba nie wiedział, że była kradziona, w sensie on ją kupił, potem okazało się, że była kradziona, więc musiał ją oddać właścicielom, jakiemuś muzeum bodajże, rządowi Mongolii. No więc, no i nikt mu nie zwrócił tych pieniędzy, prawda? Bo osoba, która mu ją sprzedała, prawdopodobnie już była gdzieś daleko. W związku z czym wszystkie pieniądze, które przeznaczył na czaszkę prawdziwego dinozaura, przepadły, a przypuszczam, że takie rzeczy nie są tanie. Wydaje mi się, że to było coś koło 270 tysięcy dolarów. No wiecie, taki drobiazg, który każdy może sobie sprawić na urodziny. Poza tym kupił też dwa zamki. <laughs> Może pozazdrościł królowej brytyjskiej, też chciał mieć jakiś zamek. No i to nie wydaje się aż takim złym pomysłem. Natomiast ja jak widzę dwa zamki i to, że ktoś je kupił, to mi się od razu kojarzy to, że te zamki jest strasznie trudno utrzymać. Przecież ciągle się słyszy o tym, że właśnie jakiś zamek, czy jakiś dworek, czy coś otwierają się na turystów po to, żeby mieć pieniądze na sfinansowanie tych wszystkich napraw niszczejących murów i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy obejrzeć Downton Abbey, gdzie oni od któregoś momentu już mają straszny problem z tym, żeby sfinansować tą swoją gigantyczną rezydencję. No więc oczywiście te zamki, no niestety ich wartość poleciała w dół, w związku z tym tu też przepadło mnóstwo pieniędzy. A wisienką na torcie tych zakupów może być udomowiona ośmiornica. <laughs> Nie wiem, czym się różni udomowiona ośmiornica od dzikiej ośmiornicy. Może dzika ośmiornica rzadziej próbuje wyjść z akwarium, bo wiecie, ośmiornice są jakieś strasznie mądre i jak je zamkniecie, chyba włożycie do słoika, to one w ogóle potrafią odkręcać wieczka tych słoików, jakieś takie inne rzeczy robić, więc może udomowione ośmiornice są nauczone, żeby tego nie robić. I dzięki temu, jak trzymacie ją w swoim akwarium, to one nie wychodzą w nocy i nie przysysają wam się do twarzy. Mam taką wizję. Albo nie wiem, albo można je głaskać. Jeśli wiecie, na czym polega udomawianie ośmiornic, to koniecznie napiszcie w komentarzach. <laughs> Oczywiście ta ośmiornica nie była to jakimś szczególnym problemem, bo umówmy się, ile może kosztować ośmiornica, nawet udomowiona, w porównaniu z dwoma zamkami i czaszką prawdziwego dinozaura. Ale musicie przyznać, że jest to objaw pewnej ekstrawagancji, jakiegoś takiego specyficznego myślenia. Dlatego zdecydowałam się ją tu załączyć w tej liście wydatków. Oczywiście nieznośny ciężar wielkiego talentu zawiera całe mnóstwo smaczków z życia Nicolasa Cage'a, z jego filmografii, z poszczególnych ról, Tego się można dopatrywać w charakteryzacjach, w rekwizytach i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli was interesuje Nicolas Cage, lubicie jego filmy, no to można sobie spokojnie siąść i próbować to wszystko wyłapać. Mnie to na przykład zainteresowało na tyle, że mam ochotę teraz, nie będę miała na to czasu, ale mam chęć, żeby usiąść, obejrzeć sobie kilka filmów z Nicolasem Cage'em i zobaczyć, czy jestem w stanie te wszystkie smaczki wyłapać. Więc jeśli macie czas, to może jest to jakiś fajny pomysł na jakieś dłuższe wolne. Na koniec ostatnia ciekawostka na dzisiaj, <laughs> czyli Nicolas Cage pojawia się w napisach końcowych dwa razy. Za pierwszym razem jako właśnie Nicolas Cage w roli Nicka Cage'a, czyli tego głównego bohatera. Za drugim razem jest zapisany jako Nicolas Kim Coppola, czyli jest to jego prawdziwe imię i nazwisko, jako Nicky, czyli jako właśnie ten zły Nicolas Cage. Jest to bardzo fajny smaczek, bardzo mi się to podoba, aczkolwiek budzi we mnie pytanie, czy ktokolwiek z tych znanych ludzi posługuje się jeszcze swoim prawdziwym imieniem i nazwiskiem, czy oni wszyscy mają pseudonimy, bo co się po prostu obrócimy i sprawdzimy, to zawsze się okazuje, że to nie jest prawdziwe imię i nazwisko tych ludzi. Dopiero co ktoś mi powiedział w jakimś radiu czy czymś, że Lana Del Rey to również nie jest prawdziwe imię, nazwisko Lany Del Rey. Ariana Grande też prawdopodobnie nie nazywa się Ariana Grande i myślę, że tych ludzi jest tam naprawdę dużo. Jak znacie kogoś, czyje prawdziwe imię i nazwisko, to ich prawdziwe imię i nazwisko. J.K. Rowling to też nie jest prawdziwe imię i nazwisko Rowling, ponieważ ma już nazwisko męża. A Kay to jest w ogóle po babci, więc to jest, nie wiem, ja mam takie straszne mieszane odczucia, jeśli o to chodzi, bo no niby ci ludzie się tak fajnie nazywają, ale czy byłoby coś złego w tym, gdyby nazywali się normalnie? W sensie, jak to jest Bruce Lee, to to ma większy sens, no bo jego prawdziwe imię nie byłoby przez nas do wymówienia, ale no nie wiem, potem mamy wrażenie, że wszyscy inni się tak cool nazywają, a my nie, a oni po prostu sobie wymyślili tak imię i nazwisko. A połowa z nich to w ogóle robi po to, żebyśmy nie wiedzieli, że pochodzą z super bogatych rodzin i są nepo babies, bo rodzina załatwiła im posadę. No i to na przykład jest Nicolas Cage, który pochodzi z rodziny Coppola. Ale ostatnio jeszcze o kimś innym słyszałam. Wszystko jedno wielkie oszustwo, te Hollywoody i te branże muzyczne. I ja w ogóle ja chętnie zrobiłabym w drugą stronę. Gdyby ktoś z tych bogatych ludzi <laughs> chciał mnie adoptować i użyczyć mi swojego bogatego nazwiska, nawet nie muszą mi zapisywać swojego spadku, to ja chętnie przyjmę. Bo może jakbym podpisała moją książkę nie Dominika Skoczeń, tylko na przykład Dominika Rowling, albo Dominika Depp, albo Dominika Cage, to może sprzedawałaby się znacznie lepiej. I wtedy wszyscy ci czytelnicy, którzy by ją kupili, mogliby poznać mój nieznośny ciężar wielkiego talentu. Myślę, że na tutaj dzisiaj zakończymy, ponieważ jak widzicie, Dzisiaj się nie da wysłowić. Może ta burza w końcu pójdzie i wtedy będzie lepiej. Także zachęcam Was do obejrzenia Nieznośnego Ciężaru Wielkiego Talentu. Dajcie znać, czy Wam się podobał, jeśli obejrzeliście. I co myślicie o tych wszystkich zagadnieniach, które dzisiaj sobie poruszyliśmy. Zajrzyjcie koniecznie na mojego Patronite'a, bo właśnie pojawia się tam kolejna zarąbista karta tarota. W tym miesiącu po prostu mrok i zło. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. To cześć. W tym tygodniu szczególne podziękowania wędrują do Wojciecha Bańcera, Kuby, Making the Matrix, Marka Olszewskiego, Wolfgarda, Fantastic Michasia, Flaminguela, Gracy, Kierowcy Bombowca, Michała Kodro, Piotra Stawickiego, Rauko Fenela i Zbójcerza. Dziękuję Wam. Jesteście naprawdę fantastyczni.